Siemanko, kochani. Dzisiaj będziemy nagrywać vloga. Za chwilę powiem wam jakiego. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, no i dawajcie łapki w górę. A ten vlog będzie się nazywał Robię swój pokój. Więc subskrybujcie pokój, żeby było więcej. Subskrybujcie ten kanał, żeby było więcej takich odcinków. Więc no. Na razie tutaj mamy remont na zewnątrz. I wam pokażę, co tam się dzieje.
Welcome to my makeshift kingdom, spaceship engines, Inca, Maya, Lakota, Simpson, Africa rising, Middle East churning. We don't give a f, let the griddle keep burning. Truth be told, we nuclear souls, indigo, indigo, new to these zones. Carbon-based body make a suitable home. My temporary temple, I'm soon to be gone. Fly, pelican, fly to the moon. Jupiter, Lucifer, high from the shroom. Underworld chilling with Osiris and
Tu mamy składowisko mebli do mojego pokoju. O, tutaj, o.
I będzie wszystko i tu nic nie poginie, bo masz na wszystko na telefonie.
Tak, nie poginie.
A ja już zamykam, zamykam.
Tutaj krzesełko. Możesz, dobra. I widzimy się, jak już będzie remont.
Got you now, SpongeBob!
Okej, jeszcze się nie widzimy na remoncie, ale tutaj chciałem wam pokazać, że o, mam taką rękę do remontu. I zrobię, pokażę wam, żebyście zostawili łapkę w górę. Trochę obróciłem, ale da się zostawić łapkę w górę, więc zostawcie łapkę w górę. Hejka, hejka, jest 8 rano. Ja właśnie jadę do szkoły, tutaj mój piesek hałasuje. No i po południu zaczynam no, remont. I najlepiej, żeby to było zrobione do dzisiaj wieczora, więc może być ciężko, ale myślę, że się uda. Widzimy się już po mojej szkole. I moją codzienną rutynę sobotnią będziecie mogli zobaczyć w tym filmiku. O, w tym. Więc zapraszam. Okej, mój remont się właśnie zaczął. O, tutaj mam pełno kartonu. No i muszę go rozwalić, ale widzimy się, jak już będę składać meble, bo to was chyba najbardziej interesuje, więc widzimy się, jak już zacznę składać meble. Okej, już jesteśmy na budowie. Pokażę wam, o. Ja teraz będę składać krzesło. No i Teraz będzie speed mode. Kolejne przerwanie odcinka dlatego.
Mamo, nie jesteśmy gotowi na majówkę.
Na szczęście mamy Shopee.
Na Shopee, pi, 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 online zakupy, p, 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 p.
Darmowe dostawy, wy, na Shopee.
Na Shopee, pi, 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 rzeczy za 1 złoty, ty, ty, darmowe dostawy, wy, na Shopee. Rzeczy za 1 złoty, ty, ty, najlepsze oferty, ty, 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 darmowe.
5 maja zakupowa majówka w Shopee. Korzystaj z darmowej dostawy przy zakupach już od 0 zł. Pobierz teraz!
Welcome to my makeshift kingdom, spaceship engines, Inca, Maya, Lakota, Tsimshian, Africa rising, Middle East churning. We don't give a f***, let the griddle keep burning. Truth be told, we nuclear souls, indigo, indigo, new to these zones. Carbon-based body make a suitable home. My temporary temple, I'm soon to be gone. Fly, pelican, fly to the moon. Jupiter, Lucifer, high from the shroom. Underworld chilling with Osiris and Khnum. You in the jungle running like Elias Platoon. Watch us rise from the tomb. Crystalline dreams civilize the baboon. You liars are doomed. I'm standing in the fire screaming, I am the truth. Let's go. Welcome, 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 welcome.
Mam nadzieję, że IKEA mi zrobi tutaj reklamę. Napiszę. Ja tego nie robię za darmo. Hello. Więc no. A my się zbliżamy do budowania.
Welcome to my makeshift kingdom, spaceship engines, Inca, Maya, Lakota, Tsimshian, Africa rising, Middle East churning. We don't give a f***, let the griddle keep burning. Truth be told, we nuclear souls, indigo, indigo, new to these zones. Carbon-based body make a suitable home. My temporary temple, I'm soon to be gone. Fly, pelican, fly to the moon. Jupiter, Lucifer, high from the shroom. Underworld chilling with Osiris and Khnum. You in the
Okej, już trochę skończyliśmy budować trochę. No i tutaj kiedyś mieszkałem, a teraz mieszkam w sypialni. Pokażę wam, jak się wszystko złożyło. Okej, kochani, jest godzina 9 rano. O, nie wiem, czy wy to zobaczycie. Ale jest 9 rano. Ja tutaj mam pyszne śniadanko ze sobą. No i tutaj już trochę zaczęliśmy budować tego biureczko. No i no, trzeba je skończyć budować. No i szafki jeszcze mamy. Więc dzisiaj nas czeka dużo roboty. Więc no. No i zapraszam was do dalszej części odcinka. A ja się ogarnę, zjem sobie to przepyszne śniadanko. No i widzimy się już, jak będziemy składać.
Okej, jestem już ogarnięty. Włosów jeszcze nie ogarnąłem, ale no trudno. No i tutaj sobie siedzę na swoim krzesełku, a tutaj moje łóżko, za chwilę sobie ścielę. Pewnie wam pokażę, jak ja będę ścielić, chociaż pewnie was to nie interesuje, ale mogę wam pokazać. Więc widzimy się, jak będę ścielić łóżko. A oto moja reklama. Zapraszamy do reklamy. Jeśli chcesz kupić taki wygodny beżowy fotel lub pufy dwie lub trzy, białe fajne łóżko, które się spodoba każdemu dziecku, białe oraz w innych kolorach biurko, stojak na komputer z wysuwaną szafką, ręka do trzymania różnych przedmiotów, na przykład słuchawek lub głośników oraz komputer! Szafa na rzeczy oraz mapa świata w wielkości mniej więcej 2,50 metrów, a 134. Długości 2,50, a szerokości 1,34 m. Więc... Okej, a to już jest koniec remontu i no, jeśli byście chcieli room tour, no to piszcie mi na Instagramie lub tutaj w komentarzach. No i zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, bo już mamy niedaleko do 80. Więc pa pa! A, i teraz wam pokażę nowe intro jeszcze. Pa!